Brochów jest zaniedbany przez opinię dawną, dawno, że sami złodzieje, cygani i to, i tak idzie taka fama.
A z czym mi się kojarzy Brochów? Z majem i z pięknymi kwitnącymi kasztanami przy ulicy Koreańskiej.
Moje ulubione miejsce to jest podwórko, bo tam przyjaciół najczęściej spotykam. Szczególnie Gośkę, która zawsze się bije z chłopakami.
Moje ulubione miejsce to na Brochowie to są takie pola, tam można sobie cicho usiąść na kocu czy coś takiego. No i można sobie tam no, czytać, yy, oglądać, jak lecą ptaki, bażanty.
Tutaj na Brochowie nic nie ma, szkoła jest. Zrobili boisko, to niby dla Cyganów, bo to mniejszość narodowa, nasi nie mają dzieci gdzieś w ogóle w piłkę pograć.
Moim ulubionym miejscem w Brochowie to jest boisko. No czasami spotykamy się tutaj, żeby tak pokopać piłkę. Czasami jest jak tam, niektórzy dokuczają, to jest ze złego towarzystwa, to jest głupio, ale tak to jest dobrze. Dużo kolegów w ogóle. Prawie codziennie przychodzimy po szkole.
Wydaje mi się, że to jest ciekawe miejsce. Co prawda rzadko tu chodzimy. Bardziej jesteśmy z tamtej strony Brochowa i tam są działki i, i tam spacerujemy. Natomiast myślę, że jest fajny teren rowerowy generalnie. I, no i industrialny klimat, te, te stacja napraw ciuchć, wagonów.
Mieszkam w Brochowie już pięćdziesiąt lat. Kiedyś bardzo mi ta dzielnica się nie podobała, ale ze względu na dzieci małe to było wygodnie, bo zielono.
No wcześniej to było bardzo dużo, ja jeszcze tylko wiem z opowiadań, że tu jeździło tak czterdzieści, to była norma, prawda, to było takie minimum. Tu jeszcze był rozrząd, tutaj się wagony tam się zsuwały, ja dokładnie nie, nie, nie wiem, jak to, to wyglądało, tylko słyszałem z opowieści, prawda. To jest tak, to są tory. Mamy poczekaj, pierwsza Ewa, druga Ewa, trzecia, to jest, to są numery torów.
Mhm.
Tu mamy, jeżeli na przykład mam dać zgo- zgodę na jakiś pociąg, no to właśnie na dany tor, przypuśćmy, że, że na szósty i daję zgodę na szósty, wtedy to jest o cztery do sześć, daję zgodę na szósty.
No są ci grupy, no tak. No są, no cyganie, tacy normalni ludzie jak my tutaj uliczni, wychowani na ulicach, takie, a drugie to są takie z bogatych rodzin, nie? Którzy się, za, tacy wiadomo, osiemnaście lat ma, wchodzi w garniturze do kościoła za rękę, nie?
Wszyscy ci, którzy stanowią tutejszy kościół, nieprzypadkowo włączeni do niego, są świadomi są swojej godności, zawsze we wspólnych działaniach, takich jak niedzielna msza święta, jak właśnie uroczystości porównywalne do tej drogi krzyżowej, jak wszystkie ważne dzieła, które dzieją się w kościele, oni to współtworzą, bo to jest wyraz ich wiary.
Mieszkam od sześćdziesiątego roku, także to jest Brochów, to jest moje miejsce życia, co nie? Tak można tak powiedzieć, także. I teraz się chyba tak wszystko wyrównało, Polak, Cygan to dwa bratanki, to jak Węgier z Polakiem, co nie? Także nie ma, nie ma. No są może jakieś tam rozróbki trochę, ale także... Także raczej nic szczególnego, to nie są lata, załóżmy tam, co ja kiedyś pamiętam, siedemdziesiąte jakieś tam, że teraz każdy chodzi do szkoły, przynajmniej tę szkołę podstawową kończąc.
Jesteśmy chłopakami z Brochowa, poznaliśmy się chyba ze pięć sześć lat temu w harcerstwie katolickim, które tutaj wcześniej działało, to byli Zawiszacy. I w sumie spiknęliśmy się razem dopiero w ubiegłym roku, kiedy padł pomysł, żeby sobie pograć w scholi kościelnej. No i wtedy się zaczęła nasza działalność. No, po prostu gramy to, co mi się podoba i to, co jemu się podoba i tyle.
No to te niby te balkony, no to raz taka pani, no to już było dawno niby. Moja mama mi opowiadała, że jak taka pani właśnie też była raz na balkonie i on walił w zagrożeniu, no i właśnie ona spadła i zawalił się po prostu i ona spadła i umarła, no i kazali wszystkim wyburzyć te balkony.
Zawalił się pod nim.
No i od tamtej pory te balkony nie są wyremontowane. I tak i tak widać, że rdza jest, już dziury są, no to ja się im nie dziwię, no po prostu. No tyle wiem.
Nikodem?
Czujemy się tutaj, jakbyśmy mieszkały na wsi i, i nie, nie ma tego zgiełku, tego wszystkiego i odpoczywamy po prostu.
No, jest cisza. Tak, swojsko.
Dokładnie. Ludzie są bardzo mili, więc nie mamy na co narzekać. Śmiejemy się, że wszystko mamy pod ręką. Szpital, poczta, sklep, <laughs> kościół.
Kościół.
Naprawdę, więc nie mamy potrzeby. E, knajpa, tak, pizzeria.
Tak, na piwo można wszystko.
Więc naprawdę nie mamy potrzeby. E, tak naprawdę jak żeśmy się tu wprowadzili, to przestaliśmy bywać w innych miejscach we Wrocławiu.
Tak.
Byliśmy zaskoczeni Brochowem, bo tak Brochów, Brochów. Wiadomo, są pewne stereotypy. No ale jest, jest totalnie inaczej jednak. Myślę, że Brochów jest fajną dzielnicą i jest to przyszłość.